Zwykło się mówić, że nie ma niepokonanych mistrzów. Jak się okazuje, istnieje kilku zawodników, którzy zdobyli pasy UFC, mając zero przy liczbie porażek. W filmie przedstawionych zostało 13 fighterów, którzy w momencie wywalczenia tytułu byli niepokonani. Numer 13. Randy Couture. Zawodnik ze Stanów zdobył mistrzostwo UFC w 1997 roku w pojedynku z Maurice'em Smithem. Jego rekord po zdobyciu pasa wynosił 4-0. W tamtych czasach kontrakty nie były wyłącznościowe i Randy już w kolejnej walce przegrał pojedynek na gali innej organizacji, tracąc 0 w rekordzie. Numer 12. Mark Coleman. Amerykanin jest pierwszym mistrzem wagi ciężkiej UFC. Zdobył pas w 1997 roku, pokonując Dana Severna, uzyskując bilans 6-0. W kolejnym pojedynku stracił tytuł na korzyść Maurice'a Smitha. Numer 11. Ronda Rousey. Brązowa medalistka olimpijska jest pierwszą kobiecą mistrzynią UFC i wywalczyła tytuł w starciu z Liz Carmouche w 2013 roku, osiągając rekord 7-0. Obroniła pas 5 razy i zakończyła swoje panowanie z rekordem 12-0. Powstrzymała ją Holly Holm w 2015 roku. Numer 10. Joanna Jędrzejczyk. Polka jest drugą mistrzynią kategorii słomkowej kobiet. Tytuł zdobyła, pokonując Carlę Esparzę w 2015 roku przez nokaut, uzyskując bilans 9-0. Obroniła pas 5 razy, osiągając rekord 14-0, po czym przegrała walkę z Rose Namajunas w 2017 roku. Numer 9. Cain Velasquez. Zawodnik pochodzący z Meksyku w 2010 roku pokonał ówczesnego mistrza Brocka Lesnara i osiągnął rekord 10-0. Już w kolejnym pojedynku w 2011 roku stracił tytuł na rzecz świetnie dysponowanego Juniora dos Santosa. Numer 8. Holly Holm. Była pięściarka, zdobyła tytuł ze wspomnianą wcześniej Rondą Rousey w 2015 roku, uzyskując bilans 10-0. W kolejnym pojedynku musiała uznać wyższość rywalki, Mieshy Tate, tracąc tym samym wywalczony niecałe 4 miesiące wcześniej pas. Numer 7. Chris Weidman. Amerykanin w 2013 roku zszokował świat, nokautując najdłużej panującego dominatora kategorii średniej Andersona Silvę, stając się tym samym niepokonanym mistrzem UFC z rekordem 10-0. Chris obronił tytuł 3 razy, po czym trafił w 2015 roku na Luke'a Rockholda, który odebrał mu tytuł, nokautując go w czwartej rundzie. Wówczas rekord Weidmana wynosił 13-0.
Numer 6. Cody Garbrandt. Zawodnik ze Stanów w świetnym stylu wywalczył pas mistrzowski UFC w 2016 roku w pojedynku z jednym z najlepszych zawodników niższych wag, Dominikiem Cruzem, osiągając bilans 11-0. Niecały rok później, już w pierwszej obronie, poległ w starciu z bardzo dobrze dysponowanym TJ-em Dillashawem. Numer 5. Rashad Evans. Amerykanin w 2008 roku pokonał Forresta Griffina, stając się tym samym niepokonanym mistrzem kategorii półciężkiej z rekordem 13 zwycięstw i jednego remisu. W pojedynku z Lyoto Machidą, który odbył się pół roku później, musiał uznać wyższość Brazylijczyka i przekazać tytuł w jego ręce. Numer 4. Lyoto Machida. Wspomniany Brazylijczyk, pokonując Evansa, także stał się niepokonanym mistrzem z bilansem 15-0. Udało mu się jednak obronić tytuł jeden raz w starciu z Mauricio Ruą, po czym w natychmiastowym rewanżu ze swoim rodakiem w 2010 roku stracił go. Numer 3. Tim Sylvia. Zawodnik ze Stanów w 2003 roku został mistrzem UFC wagi ciężkiej z bilansem 15-0 po pokonaniu Rico Rodrigueza. Obronił pas w kolejnym pojedynku z Ganem McGee, po czym w następnej walce z Frankiem Mirem w 2004 roku utracił mistrzostwo. Numer 2. Israel Adesanya. Zawodnik pochodzący z Afryki jest aktualnym mistrzem UFC wagi średniej. Tytuł zdobył w październiku tego roku, nokautując Roberta Whittakera. Rekord Izraela wynosi 18-0. W najbliższym czasie czeka go pierwsza obrona. Numer 1. Khabib Nurmagomedow. Aktualny mistrz kategorii lekkiej wywalczył tytuł w pojedynku z Alem Iaquintą w kwietniu 2018 roku, osiągając bilans 26-0. Dotychczas obronił pas dwa razy w starciu z McGregorem i Poirierem. W kwietniu 2020 roku czeka go trzecia obrona, a jego rywalem będzie Tony Ferguson. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.